Piątkowy poranek. Dziś pierwszy dzień handlu na zmodernizowanym otwockim targowisku. Zobaczmy, co się zmieniło. Aż trudno uwierzyć, że jeszcze 9 miesięcy temu był tutaj bruk i kałuże. Przed deszczem chronią stalowe wiaty, których wykończenie nawiązuje do stylu Świdermajer. I to wszystko za ponad 2 miliony złotych.
Pięknie są zmiany estetycznie. Zadowolony jestem.
No, dobrze, dobrze. Uważamy, że na lepsze.
A co w szczególności panu się najbardziej podoba?
Zadaszenie. Po prostu nie trzeba już tych namiotów wozić, tylko już się czeka i nie pada po prostu na ten towar. Dobrze.
Od której dzisiaj już pani tutaj stoi i handluje?
Od godziny 5.
Zmodernizowane targowisko to lepsze warunki zarówno dla kupców, jak i dla kupujących. Powstało 208 stanowisk do handlu. Sprzedaż odbywa się w wydzielonych sektorach w zależności od oferowanych produktów. Nareszcie możemy zrobić zakupy w godziwych warunkach. Jak się pani pracuje na zmodernizowanym targowisku?
A przyjemnie i wygodniej. Dużo lżej niż przedtem.
Dużo już klientów odwiedziło bazar dzisiaj?
Znaczy, wydaje mi się, że już od rana trochę ludzi jest zainteresowanych. Nie wiem, czy zwiedzających, czy kupujących.
Bynajmniej ja nie umiem się tu odnaleźć.
A czegoś Państwu tu brakuje? Czy po prostu jakaś zła organizacja?
Słucham?
Zła organizacja? Czegoś Państwu tu brakuje?
Może nie chciałabym się wypowiadać.
Ślicznie, kochana, bardzo ładnie.
Jak się Panu podobają zmiany na targowisku?
No, pozytywne zmiany.
Co najbardziej?
Zmiany pozytywne, tylko parkingów nie ma.
Dziękuję bardzo.
Trzeba na ługach stać, żeby tu dojść.
Aha.
Tutaj przede wszystkim powinni dla klienta parking, bo przyjeżdżają i odjeżdżają do supermarketu z powrotem.
Powinni najpierw zrobić parking albo bazar.
A Pan tak z wyboru, czy dlaczego Pan stoi tutaj, a nie tam pod wiatą, tylko pod chmurką?
Na swoim miejscu stoję. Tutaj stałem od 15 lat już, czy 20 nawet.
I każdy tak musiał, jest taki przydział, że każdy wraca na swoje miejsce?
Tak, każdy wraca na swoje miejsce.
Zamknięta. Druga toaleta. Też zamknięta. I nowa toaleta, których tu jeszcze wcześniej nie było, dla osób niepełnosprawnych. Też zamknięta. Dlaczego toalety są zamknięte?
Proszę pani, toalety są otwarte tutaj.
A te nowe toalety?
Na razie nie są otwarte.
A dlaczego?
A nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Teraz tak Państwo sobie tutaj chodzicie i doglądacie, czy...
Tak, patrzymy, pytamy się ludzi po prostu, czy są bardzo szczęśliwi, czy są nieszczęśliwi.
No i jakie są głosy?
No wiecie, mi powiedzą co innego, temu panu co innego, a wam co innego, no.
Przed targowiskiem ruch jak na Marszałkowskiej. Znalezienie wolnego miejsca graniczy z cudem. Problem z parkingiem to największy minus tego miejsca i największe wyzwanie dla władz miasta. Zobaczymy, czy sobie z nim poradzą.
Ale co do parkingu może pani fatalny, fatalny.
Handlowali?
Ktoś pomyślał tyłem głowy.